Nie daj się oszukać na ten hotel. Assalamu alaikum. Wracamy do Turcji. Witam w Bodrum. W hotelu, gdzie wysoka
Temperatura.
topi krzesła, czyli w Jura Hotels Bodrum.
Welcome to Jurassic.
Byłem Lighthouse. Czemu Lighthouse? Nie wiem.
Ja chcę na Santorini.
Mamy Santorini w Turcji.
Santorini w Turcji. Zacznijmy od pozytywów. Piękne widoki. Koniec pozytywów. Pokoje poniżej krytyki.
Zapamiętaj ten czas, dobrze wiesz, że nie zdarzy się to.
Baseny. No są. Jedzenie. Mm, możesz być pewien, że kucharz wrzuci coś ekstra od siebie. I błagam, nie pijcie niczego z tego dzbanka. Windy bez ważnych przeglądów i rozpadające się. Pokój zabaw dla dzieci daje mi taki vibe Squid Games. Tylko tutaj zamiast milionów możesz wygrać co najwyżej zarazę. Ale ogólnie dla tych, co będą chcieli sobie porobić fajne zdjęcia, śmiało. Piękne widoki. Ten lighthouse dający taki śmieszny vibe. Do tego lighthouse'u nie można wejść jakby co. Ale tym, którzy chcą po prostu spokojnie spędzić wakacje, nie polecam. Więc